Cześć, a w tym odcinku chciałbym przedstawić Wam swoją opinię na temat ketchupu pikantnego Winiary. To jest ketchup, który wykonany został z 1 kg pomidorów z otwartych upraw gruntowych, a zatem już na samym początku można powiedzieć spora ilość pomidorów. Co ciekawe, tutaj również macie, jak to sami określili, czysty skład, bez skrobi. Samo opakowanie ma 560 gramów. No i cena takiego produktu, ja za taki ketchup pikantny zapłaciłem w sklepie około 10 zł. Generalnie to na co warto zwrócić uwagę w pierwszej kolejności, to oczywiście jest to kwestia wartości odżywczych i składu, a zatem na samym początku sprawdźmy, jak to wszystko prezentuje się, jeżeli chodzi o wartości odżywcze. Podane tutaj są w 100 gramach, jak sami widzicie, 98 kalorii, pół grama tłuszczu, 20 gramów węglowodanów, a zatem trochę węglowodanów tutaj wykorzystano, w tym cukry 20 gramów, błonnik 1 gram, białko 1,9 gramów i sól 2,4 gramy. Jeżeli chodzi o składniki, tutaj mamy składniki przecier pomidorowy 66%, 185 gramów pomidorów na 100 gramów produktu, cukier, ocet spirytusowy, woda, sól, przyprawy, ekstrakty przypraw. A zatem dość standardowo, dość ciekawie to się wszystko prezentuje w tych kwestiach. Jeżeli chodzi natomiast o smak, mi osobiście ten ketchup bardzo fajnie smakuje. Ja sobie ten ketchup dodaję, czy to do jakichś tam kiełbasek, czy to po prostu bezpośrednio na kanapki. Bardzo fajnie właśnie smakuje w połączeniu czy to z pomidorem i gdzieś tam z szynką, serem, tak, na pieczywie, bardzo fajnie też z frytkami, z jakimiś innymi po prostu potrawami, daniami, jak najbardziej można wykorzystać taki ketchup pikantny. Czy jest on dla mnie bardzo pikantny? Powiedziałbym, że troszkę pikantny, jakoś specjalnie mega pikantny on tutaj nie jest, natomiast fajny w smaku, fajnie nadaje właśnie takiej wyrazistości różnym potrawom, różnym daniom, a zatem myślę, że jak najbardziej warto sobie zakupić taki ketchup pikantny Winiary w sklepie, w hipermarkecie. Ja osobiście ten produkt oceniam na 9 na 10. To, na co warto zwrócić uwagę, to jest to konsystencja. Tutaj jak sami zwrócicie uwagę, może od boku to będzie bardziej widoczne, ten ketchup, on nie jest jakoś mocno gęsty, raczej właśnie jakbym miał porównać to z jakimiś tam ketchupami, no to raczej nie jest on właśnie jakoś mega gęsty, raczej wręcz przeciwnie.
Dlatego jeżeli lubicie takie mniej gęste ketchupy, no to jak najbardziej warto przetestować sobie taki produkt. Natomiast to jest właśnie jedna z cech tego produktu, która jest dla mnie dość charakterystyczna. Ja jako osoba, która próbowała różnych po prostu ketchupów, też zwracam na tę kwestię uwagę. Natomiast tak jak wspomniałem, jak najbardziej warto przetestować sobie ten produkt. Rekomenduję zakup. Jeżeli nie próbowaliście jeszcze, no to można spróbować, tak? No i jeżeli chodzi jeszcze o nakrętkę, tutaj standardowo oczywiście można sobie otworzyć, gdzieś tam zamknąć, nalać ten ketchup dość wygodnie, dlatego jak najbardziej polecam. A zatem tak to prezentuje się z mojej perspektywy. Ja natomiast jestem ciekaw też Twojej opinii na temat tego konkretnego produktu. Napisz w komentarzu, co Ty myślisz na ten temat, a tymczasem to tyle. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem, jeżeli ten materiał okazał się dla Ciebie przydatny. A póki co to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.